Dzisiaj y, miało miejsce wspaniałe wydarzenie, bo Tribute to Rock Legends. Wystąpiło pięć zespołów: Destiny, Vein of Silence, y, Hysteria, Roadhouse i The Gold Dust. Graliśmy na rzecz schroniska w Zielonej Górze, także jak widać y, mamy turbo, turbo y, duży i wspaniały odzew. Także to się działo.
Jeżeli chodzi o scenę, no to jeżeli chodzi o koncert, grało się super. To była chyba nasza jedna z lepszych publiczności, jak nie najlepsza. Ludzie się świetnie bawili, taki tłum. Przybyło nam może nowych fanów, bo jeden pan kupił tutaj cztery płyty, co mnie bardzo zadowoliło. No i co? Było naprawdę super, zwłaszcza że to jest szczytny cel na zwierzaki, co nie? I to w taki fajny sposób jak oddawanie hołd legendom rocka. Lepiej być nie może.
Jesteśmy na scenie od około pięciu lat. Muzyka jest dla nas całym życiem, nie bez powodu taka nazwa Destiny. To jest nasze po prostu przeznaczenie, to jest nasze całe życie i chcielibyśmy się tym przeznaczeniem podzielić z innymi, e, zarażać tą energią, e, przenieść słuchaczy w czasy lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy ten e, punk rock tak rozkwitał. I co mogę więcej powiedzieć? No, po prostu był, był ogień, był ogień.
Bardzo mi się podobało. Trzy koncerty szczerze, bardzo fajne. E, ostatni, ten co teraz był, najlepszy performance według mnie. Węsi, oczywiście rozwałka w pogo. I pierwszy taki, że jeszcze pobujać głową też bardzo fajnie, bardzo mi się podobało.
Ogólnie strasznie mi się podoba, mam mega fan i nie wiem, stoję z przodu i jest bosko, jest bosko.
Super było, naprawdę świetny ruch sceniczny, Destiny, zespół zaje... świetny.
Cudownie, bardzo fajnie, bardzo fajne zespoły, bardzo super grali, cudowne performance, naprawdę przygotowanie, granie, wszystko, wszystko na wysokim poziomie, bardzo, bardzo mi się podobało.
Bardzo mi się podobało, jak widać fryzura nie przeżyła nawet tego. Było super, czekałam, aż wszyscy zdejmą koszulki, ale perkusista nie zdjął, przykro. Ale było fajnie, było bardzo dobrze.